Siema, siemano, witam was w kolejnym szybkim poradniku. Dzisiaj pokażę wam to, co prosiliście, czyli jak zmienić teksturę siewu, siewnika do kukurydzy lub tak jak farming to nazywa, e, sadzarki. Opuszczamy sobie, tak jak widzicie, włączamy i mamy teksturę siewu, siewnika tak jakby zbożowego. Już wam pędzę z pomocą, jak to naprawić. Nic się nie zmienia, wypakowujemy oczywiście naszego moda, tak jak zawsze to robimy. Usuwamy zipa, żeby nam się później nie plątał. Wchodzimy sobie w folder, wyszukujemy X M L od naszego siewnika, przechodzimy do niego, otwieramy go oczywiście za pomocą jakiegoś notatnika, ja polecam do tego no, program Notepad plus plus. E, naciskamy sobie Ctrl plus F jak Filip i wpisujemy tutaj Sowing Machine. Wyszukujemy, przechodzimy, naklikamy, naciskamy Enter po prostu i szukamy tego, co chcemy. I mamy tutaj, e, Sowing Machine, e, Field Unit Index, coś takiego musicie sobie znaleźć, nie? Tutaj ogólnie macie, jakie nasiona przyjmuje, czy co może siać i tak dalej. E, wy potrzebujecie tutaj dopisać jedną linijkę pod spodem tutaj, lub możecie ją mieć, ale po prostu jest, y, inny, inny typ tutaj wpisany. Ja wam ją oczywiście wklejam w opis. E, wy sobie ją tutaj musicie wkleić, na przykład pod needs activation value na true. E, ważne, żeby było to pomiędzy sowing machine, nie? No i najlepiej, żeby nie było to gdzieś pod dźwiękami, tylko nad dźwiękami. Zapisujemy, zaznaczamy wszystko, dodaj do archiwum zip, nie rar. Metoda kompresji może być ta najlepszą. Wycinamy kontrol X, wklejamy kontrol V, przechodzimy na dół, usuwamy nasz folder, przechodzimy do gry. I już wam pokazuję, że to działa, tylko sobie sprostujemy jedną rzecz. Kiedyś było nazywane to sadzarkami, teraz są poprawnie wpisane siewniki punktowe. Opuszczamy sobie, włączamy i tak jak widzicie elegancko już tam, y, sieje w rządkach. Także mam nadzieję, że Ci pomogłem po raz kolejny. Trzymaj się i do następnego.